No, a co? Totalnie nie dowierzam. Jesteśmy świadkiem jako pierwsi, jak wygląda tak naprawdę Kościlda. Hejka, naklejka z tej strony Pia, a to zjawiska paranormalne! Czyli nowe akcesoria do Simsów, gdzie mamy nawiedzone domy, więcej duchów i strasznych rzeczy, a my sobie to dzisiaj sprawdzimy. To było tak, zobaczyłam zwiastun zjawisk paranormalnych i od razu wpadł mi pomysł na nową serię. A to są bohaterowie, ale zanim, zanim zobaczycie bohaterów, nie patrzcie jeszcze, patrzcie tu na mnie. Mam dla was do rozdania jeden pakiet akcesoriów, wystarczy, że polubicie ten film, skomentujecie go i w sumie to wszystko, ale o tym później. Czy ta seria będzie krótka, czy długa? Nie wiem, ale na pewno będzie bardzo ciekawa i zaraz sobie przyjdziemy do niej, ale oczywiście poznajcie bohaterów, a więc jest to Henio i Hera, brat i siostra. Nie wiem, czy widzicie to podobieństwo, ale oni są bliźniakami, mają tragiczną historię, o której zaraz się dowiecie. Ja zapraszam was do oglądania, pamiętajcie o łapce w górę i nie mówcie, że wam nie mówiłam, żebyście mnie subowali, bo ile osób mnie nie subuje, a potem nagle daje suba i mi pisze w komentarzu: uuu, purePia, co nie mówiła, że jesteś taka fajna i ja cię dopiero subuję teraz, a mogłam całe życie. Nie no, żartuję, z cztery osoby mi tak tylko napisały. Witaj! I witajcie jeszcze raz wy, moi ukochani widzowie. Jest klimacik, nagrywam to w nocy, dzisiaj była premiera i dostaliśmy message'a. Mówią nam, że jakimś cudem tu trafiliśmy, nie wiadomo o co chodzi, ale na pewno jest jakiś powód. Powód jest i już wam o nim opowiadam. Pewnie zastanawiacie się, jak do tego doszło, że oni mają hajs na taki dom. Jest to bardzo tragiczna historia. Rodzice Henia i Hery zmarli w pożarze, tutaj właśnie w tym domu, w niewyjaśnionych okolicznościach. Po śmierci rodziców Henio i Hera trafili do sierocińca i dopiero teraz wrócili do swojego domu rodzinnego. Po latach okazało się, że ich tato zmarł w pożarze, czyli umarł od ognia, ale za to ich mama zmarła z jakiegoś innego, dziwnego i tajemniczego powodu. Jak możecie zobaczyć, nie żyje od ognia, a tutaj Enna, czyli mama Henia i Hery, nie żyje śmierć ze śmiechu, także dosyć tajemnicza śmierć. A ten domek jest właśnie takim tytułowym domkiem tych akcesoriów i możemy sobie właśnie go pobrać z galerii, jak taki tytułowy właśnie kluczowy domek. Ja ustawiłam mu cechę dodatkowo, żeby było trudniej, upiorna, e, przeklęte i domowa atmosfera. Czy jestem normalna? Nie, nie jest. Zakładam, że jeśli jesteście zapalonymi graczami Simsowymi, to już graliście w tym domku, bądź widzieliście e, ten domek u innych Jupiterów Simowych, ale ja go troszeczkę zmieniłam, bo po prostu jak weszłam w ten domek, to mówię, nie, ja chcę tutaj trochę pozmieniać, więc zobaczycie go w takiej mojej wersji. E, dodam tylko, że nie zmieniałam za dużo, zmieniłam bardzo mało, ale zapraszam was już do środka. Mam nadzieję, że wszyscy łapeczki zostawili w górę i zaczynamy. A zaczniemy sobie od tej pięknej pannicy, czyli od Hery, która e, ma cechy charakteru żądna przygód i śmiała o, oraz czułość wobec zwierząt, ponieważ jej aspiracja to przyjaciółka zwierząt.
Ma jeszcze e, umysłowo uzdolniona oraz zdolne małe dziecko, ponieważ ich dzieciństwo było naprawdę szczęśliwe i dopiero po śmierci rodziców, gdy trafili do sierocińca, e, zaczęły się dramy i inne e, przykre rzeczy. Z kolei Henio jest miłośnikiem muzyki, jest paranoikiem i oczywiście zdolne małe dziecko, kreatywnie uzdolniony oraz jest domownikiem, ponieważ on chce mieć dużą i szczęśliwą rodzinę. Wrócili do domu rodzinnego w sumie za sprawą Hery, ponieważ ona jest taka, musimy to rozwiązać, dowiedzieć się, co się stało z naszymi rodzicami. E, a Henio taki, no dobra, siostra, idę z tobą, ale bardziej mu zależy na kobietkach, ponieważ on jest takim romansiarzem. I zaczniemy się tutaj po prostu zadomawiać, więc każemy Heniowi e, rozpalić tutaj w kominku, a może niech nasza Hera coś poda na kolację, bo oboje się robią e, głodni i żeby po prostu, albo wiecie co, zaszaleje, zaufam jej, mam nadzieję, że e, nie podpali nam kuchenki, niech zrobi makaron z serem na kolację. O, Henio już tutaj wbił do środka i rozpala w kominku. Hera również wbija na kwadrat... Ja pierdzielę. I ja tutaj mówiłam o tym, że jej zaufam, a ten się podpalił <laughs> przy rozpalaniu kominka. Nie no, Henio, ty to jesteś mistrz. Boże, chłopie, weź się tylko ugaś, żeby, żebyś od razu nie zginął. I wiecie, no tak trochę słaby początek, by się rodzice zginęli w pożarze. No więc okazuje się, że rozpalenie w kominku może być bardzo niebezpieczne. Tutaj w ogóle chyba jakieś e, wspomnienia z dzieciństwa, bo jakaś pieluszka czy coś i musisz od razu iść się umyć. A z kolei jeżeli chodzi o ciebie, to możesz po prostu pomóc mu to ogarnąć, czyli sprzątnąć podłogę. Jest to Enna oraz Osmo, którzy właśnie wyglądali w ten sposób i będziecie mogli spotkać w tym domu właśnie zdjęcia z ich dzieciństwa, ale również zdjęcia ich rodziców w różnych miejscach. O, tutaj na przykład bardzo piękna kobietka była z mamy Hery, jak widzicie, nawet są trochę do siebie podobne, więc taki klimacik jest poważny. Wygląda na to, że gotowanie tego makaronu z serem zakończyło się sukcesem i nie podpaliła po raz kolejny tego domu. O Jezu, jak się wystraszyłam! Co to było? Ja pierdzielę, moje serce. Ej, to nie są żarty. Ja muszę sobie zrobić ciszej Simsy, ja nie chcę się bać. Co to było? No właśnie, Hera widziała, że to miejsce jest nawiedzone, ale niektóre rzeczy są przerażające, niezależnie od tego, jak dobrze się na nie przygotujesz. Tak jak wspominałam, większość z was pewnie zna te rejony, ale ja troszeczkę odnowiłam łazienkę na bardziej może nowoczesną. Kuchnię zrobiłam bardziej uporządkowaną według mnie. W salonie zmieniłam tylko kanapę i tutaj dodałam mnóstwo kwiatków, klimatycznych świec i tak dalej. I jak przejdziemy sobie na górę, no to tutaj nie zmieniłam zbyt wiele. Tutaj będzie miał pokój Henio, z racji tego, że jest starszy, łazieneczka i co? I zrobiłam, słuchajcie, większy balkon, na którym jest sztaluga do rysowania, jakaś kanapa. I z takich rzeczy, które zmieniłam również, to jest tylko właśnie to, co pokazywałam wam na początku, czyli ten tutaj, jakiś koleś tutaj robi nam pranie.
Co? Jakiś koleś nam robi pranie! Kto to? To jest nasz ojciec! Co on tutaj robi? Pranie! Jeśli myśleliście, że przez następne dwadzieścia sekund nic was nie zaskoczy, to znalazłam gołębia i zobaczcie na to. Zobaczcie na jego oczy i zobaczcie... Co? Dlaczego ty masz tu oczy? Co jest z tobą, gołąbku, nie tak? Trzymajcie mnie mocno za rękę. To jest dopiero pięć minut gry, a ja już po prostu w to nie dowierzam. Jakieś gołębie z Czarnobyla, ojciec wstał z grobu i robi im pranie, a to dopiero początek. Ta rodzina naprawdę jest przerażająca. No dobrze, górę wam pokazałam, wszystko wam pokazałam. No to teraz trzeba o nich zadbać, bo ja widzę tutaj, że e, potrze- potrzebujesz do toalety i e, potrzebujesz się rozerwać. I tu jest taki trochę problem. O, włączyli nam światło. Jak miło z waszej strony! To jest niesamowite! Ja właśnie miałam powiedzieć, że tu jest trochę problem, bo nie mamy prądu. I ta tam włączyli nam światło. Dzięki bardzo, duchy, że się ze mną porozumiewacie. Tylko proszę nie nawiedzajcie mnie w realu, bo zemrę na zawał i będzie koniec. Hera trochę pograła na gitarce i teraz idziemy uczyć się wywoływania duchów, ponieważ ona e, chce zostać właśnie łowcą duchów i tutaj mamy e, do tego urządzenie. I co możemy tutaj zrobić? Mo nie wiem, nie mam pojęcia. Porozmawiaj ze zmarłymi, może przekażą ci trochę wiedzy. No, wydaje mi się, że to jest najlepsza opcja, żeby spróbować to zrobić. Hera rozpoczęła swoją paranormalną podróż. Przeprowadzaj kolejne seanse, by zwiększyć swoje umiejętności. Lecimy z tym! My możemy wykorzystać nasze punkty, które zdobyli jako dzieci, spełniając swoje aspiracje i... Yy, o, co tutaj jest? Jakaś, jakaś nowa nagroda! Uświęcone świece. Uświęcone świece pomagają pobliskim simom się uspokoić oraz odstraszyć złe duchy. Może nam się to później przydać. Ale ja chciałam kupić coś, żeby ona się szybciej uczyła. Co tutaj jeszcze mamy? Licencja badacza zjawisk paranormalnych. Można to kupić. Zostań certyfikowaną badaczką zjawisk paranormalnych, odblokowując karierę wolny strzelec, badacz zjawisk paranormalnych oraz seans wezwij Gidriego. Okej. Okay. Yy, ciekawe, nie wiedziałam, że będą jakieś nowe rzeczy. Odważna, tego potrzebujemy. Simowie z tą cechą nie dają się tak łatwo wystraszyć. Odważni Simowie odzyskują spokój szybciej niż inni. Super! I nie robi na nich wrażenia obecność nadprzyrodzonych istot. I byśmy musieli na to nazbierać, ale wiadomo, że to nie będzie proste. Ja bym na razie wzięła e, nocny Marek, żeby ona się uczyła więcej w nocy, bo jednak Hera to jest taka mroczna, nie? O, i widzicie, światła nam migają. Światła zaczęły nam migać i Henio się przestraszył. Henio, idź grać na, e, na ten, na fujarce. Boże, nie wiem, powiedzcie mi, o, organy piszczałkowe. W końcu dowiedziałam się, zawsze zapominam, jak się ten instrumencik nazywa. Pani zaraz nam pyknie trzeci level. Jestem ciekawa, co w związku z tym. Niedługo będą lepiej pomyśleć dwa razy, zanim otworzysz drzwi.
O kurde bele, dobra, trochę się boję teraz. <laughs> Oni nam grożą, że zaraz ktoś do nas przyjdzie, ale trzeci level osiągnięty. I co mamy w związku z tym? Hera może teraz przywoływać zmarłych przy pomocy nowych seansów. Przywołaj zmarłych i weź, wezwij Kościldę. Kościlda! Przenosimy się pięćset lat temu, kiedy ja miałam dziesięć lat. Grałam The Sims. Grałam w The Sims i tam była, coś tam było, jakieś abracadabra czy coś w tym stylu i tam była właśnie Kościlda. Pierwszy raz miałam z nią styczność i bardzo mi się podobała. E, I potem w The Sims trzy, ale ja y, grałam w mało The Sims trzy, a więcej grałam w The Sims dwa i ja sobie pobrałam moda na Kościldę do dwójki i też miałam w dwójce Kościldę i ona była najlepszą e, służącą ever. O, wezwaliśmy jakiegoś zło... zmarłego i to nasz ojciec znowu, stary! Siema, stary! A jeżeli chodzi o naszą Herę, to czas po prostu wbić tą e, cechę odważna i musimy e, spełnić jej aspiracje. I co ona tutaj chce? Miej zwierzaka w swojej rodzinie. Nie pozostało nam nic innego, jak zadzwonić i zaadoptować jakiegoś zwierzaczka. E, I nie wiem dlaczego, ale ja sobie właśnie wyobrażam, że to będzie kot. Najlepiej jakiś taki czarny <clears throat> kotek. E, I od razu wpadł mi w oko ten. O, i przyszła pani, przestań grać na telefonie, i przyniosła nam go, jest tutaj. To będzie miłość, czy to będzie miłość? I tutaj czas, żeby wprowadzić was do dalszej historii tej rodzinki, ponieważ Hera chce się dowiedzieć, co się tutaj wydarzyło te kilkanaście lat temu, więc chce, żeby tutaj było jak najwięcej duchów i zjawisk paranormalnych, żeby osiągnąć taki totalny e, unlimit, e, żeby tego było masę, żeby było najgorzej na świecie, e, po to właśnie, żeby sprawdzić i odkryć prawdę. Myślę, że dzięki temu uda się odkryć prawdę. I też jest przyjaźnie i ciekawie nastawiona do tych wszystkich duchów, nawet jeżeli będą one złe, więc będziemy próbowali właśnie e, osiągnąć to, żeby był tutaj prawdziwy młyn. Pożar! Nie! Dlaczego? To miało być ciasto. Co to? Duch Gidri! Cześć, nazywam się Gidri. Widzę, że przydałaby ci się pomoc w tej całej sytuacji z nawiedzonym domem. Tak się akurat składa, że w tym temacie jestem ekspertem. Yy, sul, sul? Tak, czuję się... Czuję, że będziemy się świetnie dogadywać. I pojawił się akurat w łazience, kiedy ona korzysta z toalety. Tak! Ty zboczeńcu jeden! Naprawdę? Jesteś... Nie jesteś dżentelmenem po prostu. Naruszona prywatność. Simowie nie lubią, gdy ktoś ich nagle nachodzi. Kochani, interakcje są normalne, a gdy wybierzemy sobie Gidri, czyli jego imię, to mamy tutaj po prostu mnóstwo pytań. Możemy się dowiedzieć właściwie wszystkiego. Mamy również trochę niepokojące opcje, których nie możemy teraz wybrać, czyli pojawił się ktoś przerażający. Nie mogę nawet zjeść. Możliwe, że sprzedałam swoją duszę. Jestem przerażona pomocy. Chcesz się napić? A czemu tego nie można? Musisz być w nastroju do fi... Aha!
Ulala! Co tu się w ogóle dzieje? Henio z tą typiarką sobie leżą, oglądają gwiazdy. Z kolei Hera zaczęła flirtować z tym ziomkiem i co jest fajne, on ją pocieszył i pomógł w żałobie. O, chociaż może teraz ten nastronik znowu wleciał. Nowy przyjaciel. Zdobycie nowego przyjaciela potrafi naprawdę rozweselić. Zdobyto odczucie. Bardzo doceniam to, że znajdziesz dla mnie czas. Zależało mi, żeby o tym ci powiedzieć. I no i przez to, że ja w ogóle... Boże, jeszcze ten tutaj się napatoczył. Nie ingeruję w ich relacje i ona sama <laughs> zaczęła go przytulać i obejmować. Aha, i on teraz zaczął ją sam masować. Ja nic nie robię w tej kwestii. Uuu, mogę wybrać pierwszy pocałunek. Robimy to. Słuchajcie, wydaje się, że Hera znalazła miłość swojego życia i zwiąże się z duchem? Okej, nie mam pytań, ale ciekawa dosyć relacja. Tak, tak, będzie całowanko z duchem. Ciekawe, czy to takie uczucie, jakbyś całowała powietrze na przykład. Przyznam wam się do czegoś. Ja kiedyś całowałam plakat Zaka Efrona. Gidri opieprza nam kota z jakiegoś powodu. A z kolei oni wstali i są przestraszeni, ale nic się totalnie nie pojawiło. Tak bardziej mają takie przyczucie, jakby czują coś. E, panikuj! E, Hera panikuje. O nie! Dobra, ej, mamy na to sposób. Schowaj się pod kocem. Możecie się oboje schować pod kocem. Ha, i Henio nie pójdzie spać, bo kot mu zajął miejsce. Zdobyliśmy czwarty level zdolności parapsychicznych i teraz możemy robić jakiś straszny rytuał. O nie! Zamieniła się w ducha! I co teraz? Będziemy obserwowali, co się dalej z nią stanie. Czy się odmieni na zwykłego e, Sima, czy nie. Ej, kochani, pojawiła się tutaj jakaś lalka. Usuń przerażającą lalkę. <laughs> Nie, zostawiamy! Jestem ciekawa, co, co to nam przyniesie. Jakiś płacz, płacz dziecka nagle, czy coś. Czy coś się z tobą dzieje, Hera? Czy to coś u ciebie się stało? Ej, coś tutaj jest! Jakiś czer- czerwony... Spróbujmy z nim nawiązać kontakt. Co on może nam zrobić? I tak już nie żyjemy. Jest jakiś czerwony duch, który nie wygląda wcale strasznie. <laughs> Wygląda jak taki balon napompowany. Obserwuj widmo. Spróbujmy z nim nawiązać kontakt. Nie, zniknął. To by było na tyle, jeżeli chodzi o takiego ducha prawdziwego, którego spotkaliśmy. Henio poznał następujące cechy. Wredna! Ona jest wredna!
Gabo.
Przed chwilką się pocałowali po raz pierwszy i w ogóle może już ją przeprosić. Ona się, on się chyba z nią nie dogaduje za bardzo. Kochani, my już jesteśmy na takim etapie z nią i z Heniem, że możemy się postarać o dziecko. I ja to zrobię! Czemu nie? Henio z takim, wiecie, fifarafem, nie? Niech tam się stara o dziecko, a ten kot nas spróbuje obronić i cały czas atakuje tą lalkę. Ojej, Hera się odmieniła, jest już zwykłą śmiertelniczką.
No dobra, ja myślę, że nie ma co ją tak męczyć. Może niech jeszcze z raz zrobi e, ten seans spirytystyczny. Jeżeli chodzi o... Czekajcie, ej, my mamy już piąty level. Rozwijaj swoją moc duchową, czyli udało nam się zdobyć maksimum. I to jest wszystko, co możemy tutaj zrobić. A tutaj w ogóle co się dzieje? Jaka akcja! Ja pomyślałam, że w sumie czemu by nie iść na żywioł, skoro nie wiadomo, co nas tutaj spotka w tym nawiedzonym domu, to niech sobie przynajmniej Henio zaszaleje i spróbuje mieć dzieci z jego nową e, dziewczyną, która w ogóle przywiozła nam tego kota. E, ona pracuje w schronisku, prawda? A czy będą z tego dzieci, to nie wiem. Możecie obstawiać w komentarzach, czy uda się Heniowi spłodzić potomstwo. Wydaje się, jakby ona trzymała coś w ręce, czy ona nam coś ukradła? Nie wiem, ale nagle idzie do domu sobie, musi już iść. Ale tak jakby, może to jest test ciążowy? Patrzcie na to, Hera jest już w piżamce, bo to jest nocny mark i ona już ma taki tryb, że idzie spać i sobie wstanie w nocy. I tak musimy czekać na wizytę naszego dobrego ducha, który ma nam pomagać, ale weźmijmy, wezwijmy sobie Kościldę. Myślę, że to jest ten moment, żeby ją w końcu wezwać. Jest! Zmaterializowała się tutaj! Dzień dobry! Pokojówka Kościlda, tak jest! I w ogóle ma właśnie... Przywitamy się z nią ładnie, należycie, z szacunkiem. To jest kawał historii simowej. Kurczę, jak sobie przypominam te moje początki w Simsach i to jak grałam z nią. Dzień dobry. Jak wyglądasz? Zobaczmy na nią. Wygląda super. Ej, nie wiem, o co chodzi, ale ona nam dała kawałek pizzy. I co to jest? Pizza z serem, jakoś wspaniała wykonanie. U, to ona sama ją zrobiła, tak? No to musimy wziąć ten kawałek. Chodź, Henio, ona specjalnie dla ciebie. Patrzcie, specjalnie mu dała. A jak ona go w ogóle... Ej, ucałuj jej dłonie! Za takie coś to trzeba rączki całować, że ona ci taką pizzę dobrą daje. Tak jest! Ucałuj te kości. Uuu, grubo tutaj, grubo, kochani. Zobaczcie, jak tutaj róże idą w ruch. Kisnę, dowiedzieliśmy się, że Kościlda jest e, singlem. E, dowiedzieliśmy się, że pracuje jako makabryczna pokojówka w miejscu o nazwie e, Mauzoleum Pokojówek Abracadabra. To jest nawiązanie do jedynki. E, I uwaga, zdobyliśmy odczucie. Cieszę się, że nie znudziły ci się jeszcze moje dowcipy o lamie. Mam wrażenie, że świetnie mnie rozumiesz. Uuu. O, pojawił się! O, super! Wstawaj, Hera, to jest dla ciebie. O Boże, ty jesteś głodna i chce ci się siku. Dobra, to szybko, szybko do toalety. Dobra, nie, ważniejsze rzeczy. My mamy tutaj już, yy, słuchajcie, o, chcę zostać badaczką zjawisk paranormalnych. Udało nam się, udało nam się taniec zwycięstwa.
Gratulacje! Spójrz tylko na siebie! Uuu, e, emanujesz duchową energią. Tak jest! Od początku wydawało mi się, że jest w tobie coś wyjątkowego. Dzięki, dzięki. Coś wyjątkowego jest również w tobie, skoro mnie oglądasz. To dlatego na tej e, licencji badacza zjawisk paranormalnych widnieje twoje imię. Aha, to co? Gotowa na następny krok? Pewnie! Zróbmy to! Wchodzę w to. Hera otrzymała licencję badaczki zjawisk paranormalnych i jest już gotowa, by wykonać zlecenie dla badaczki zjawisk paranormalnych. Aha, dobra, myślałam, że będzie jakaś lepsza wiadomość, ale idziemy do toalety, bo zaraz się zesiusia z tego wszystkiego. Nie! Widzieliście to? Oni ze sobą flirtują! Ona mu zrobiła zdjęcie? Nie przestańcie, nie podrywaj jej! Ty masz się związać z Herą, a nie z Kościldą! To nie miało tak wyglądać, to nie ma być taki romans. Uwaga! Tak jest! Henio! Henio tutaj zarywa ostro do Kościldy, a ona jest jak najbardziej na tak! Spójrzcie tylko w te oczy. Ej, dzieje się coś niedobrego, co go przeraziło, on ma taką opcję tutaj. Zrób kupę w panice. Ale jakby co, to nadal z nią rozmawia. Dobra, idź do tej toalety, bo jeszcze po prostu stanie się coś niedobrego. On biegnie do tej toalety. Dobra, no i się załatwia. No to w czym rzecz, w czym problem? Tutaj kolejna para zakochańców. Nie uwierzycie! Hera idzie zrobić barabara z Gidrim. To nic, że w łóżku e, Henia. Henio się chyba nie obrazi. I naprawdę będą to robili. Tak, super romansik.
Amboya.
Jak to będzie barabara z duchem? No chyba było dobrze, bo zadowolona jest. Henio ma takie świetne kontakty z Kościldą, już na maksa, że postanowiłam, żeby poprosił ją o zostanie dziewczyną. Myślę, że to świetny pomysł. Z kolei jeśli chodzi o Herę, to ona zaczęła dziwnie świecić i w ogóle nawiązuje kontakt z tym duchem.
Bafa Hizoiza.
I co my tutaj mamy?
Noi.
Dom strachu opada, a jest widmowa posypka.
Rolis Yoba.
Cokolwiek zrobiło to widmo, było całkiem przyjemne. Może widma wcale nie są takie złe.
Narimo. Uverne.
I co nam to daje? Ach, ona jest rozbawiona teraz. Ojej, Kościlda właśnie została dziewczyną o imieniu Henia. Ominęło nas to? Mamy to! Tak! Stało się super! Ej, mogą zostać najlepszymi przyjaciółmi?
Da Tre New.
Oni sobie tak na fula nabili tych relacji już?
Come Bipa Nagoy. Meshka.
Ja pierdzielę.
Um.
No, a co? Co? Więc tak naprawdę Kościlda wygląda? Więc naprawdę... Ej, ona nie jest brzydka. Więc to naprawdę... Więc... Więc to jest prawdziwa twarz Kościldy? Co? Co tu się stało? Ej, ona jest... Ona jest... Ona jest simką. Totalnie nie dowierzam. Kochani, jesteśmy świadkiem.
Yeah.
Jesteśmy świadkiem, widzimy jako pierwsi, jak wygląda tak naprawdę Kościlda. I ona Jest podobna trochę... Nie wiem, ale jest ładna, ładna dziewczyna. Zobaczmy na jej twarz. Ej, jest naprawdę ładna i ej, nawet mi pasuje do tej Kościldy, do jej wyglądu. Nie dowierzam, jak to się stało. Ej, słuchajcie, ja nie wiem, czy to się gierka zbugowała, czy o co, o co chodzi tutaj, ale bardzo się cieszę, że mogliśmy to zobaczyć dzięki miłości Kościldy i Henia. Jestem w szoku, teraz możecie się pochwalić wszystkim, że wiecie, jak naprawdę wygląda Kościlda. Uwaga, wychodzi i jest człowiekiem. I jest całkiem spoko, jeszcze raz powtarzam, że całkiem zgrabna dziewczyna. Wszystko ma co trzeba i przebrała się teraz w Kościldę. Uuu, ej, słuchajcie, to już musi być miłość, miłość w Zakopanem. Polewamy się szampanem. Wyczuwam tutaj ślub. Naprawdę muszę już iść, dzięki za wspólnie spędzony czas. Aha, a więc ona tak jakby była u nas na jakiś czas. Mimo wszystko jestem ciekawa, dokąd pójdzie, więc będziemy ją po prostu śledzić. Ale jest wymęczona, w sumie się nie dziwię i była u nas tak z dwa dni. I teraz, żeby znowu ją zobaczyć, byśmy musieli ją przywołać, ale patrzymy, gdzie ona idzie. O nie, teraz jeszcze jej się zachciało siku i tak śmiesznie idzie. Zobaczcie. Zaraz pewnie nam zniknie tutaj, ale nie no, idzie dalej, w ogóle twardo, tu już idzie z pięć lat świetlnych. Ej, ona idzie do domu Vlada! Wygląda na to, że ona idzie do niego do domu. Kolejna tajemnica o Kościldzie, którą odkryliśmy. Ej, zupełnie przypadkiem. Nie wiem, czy mi przyszło do głowy, żeby ją śledzić, ale normalnie poszła do Vlada do chaty. I to nie są żarty. Jestem w szoku. Ona tam naprawdę idzie. Robi zdjęcie? I żegna się z nami? Zrobiła nam zdjęcie! Ciekawe, czy będziemy na jej Instagramie. I zniknęła! Super, jeszcze na sam koniec kot nam uciekł, bo przestraszył się chyba Harry jako ducha i zaczął na nią syczeć i po prostu teraz jest od razu, że ucieka. Więc yy, nie polecam yy, interakcji yy, Simem, jeżeli jest duchem, z waszym zwierzakiem. Dobrze, kochani, mi się tak świetnie gra, że pewnie jeszcze ten odcinek trwałby ty drugie tyle, ale kończymy i dla wytrwałych teraz opowiadam, co trzeba dokładnie zrobić, e, żeby wygrać te akcesoria. Wystarczy, że zostawicie łapkę w górę pod tym filmem i komentarz, obojętnie jaki, a ja spośród komentarzy wybiorę jeden komentarz i ta osoba dostanie ode mnie akcesoria zjawiska paranormalne. Sponsorem jestem ja, <laughs> pozdrawiam wszystkich i dziękuję bardzo za oglądanie. Wyniki będą w piątek na moim Instastory. Dlaczego w piątek? Ponieważ w piątek mamy drugą część naszej serii z paranormalnych zjawisk w Simsach. Wtedy też ogłoszę zwycięzcę na moim Instastory na Instagramie oraz przypnę zwycięzcę w komentarzu pod tym filmem. Więc zachęcam Was do wzięcia udziału. Pozdrawiam wszystkich gorąco. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni, że poznaliśmy te sekrety Kościldy i że tyle fajnych rzeczy się wydarzyło. Dzięki jeszcze raz, trzymajcie się, hejka, pozdrawiam Was z tej strony Pia i życzę Wam miłej gry.